Z nami Rafał Petertil, witam serdecznie.
Witam.
Rafał, wracacie, jesteście niedługo po Mistrzostwach Polski w low kicku. No spory sukces.
Tak, spory sukces, 5 złotych medali, wspaniały występ zawodników. No, zostaliśmy najlepszym klubem, Maks został najlepszym zawodnikiem, <laughs> także zgarnęliśmy wszystko, co się dało.
No to jest osiągnięcie, szczególnie to klubowe.
Tak, no bardzo się cieszę, no bo takich tych czołowych zawodników, zawodowców mamy bardzo dobrych, no a tutaj się także pokazali jeszcze amatorzy, juniorzy, wspaniały występ, no także naprawdę klub jest bardzo mocny.
Ilu was pojechało na zawody?
Pojechało nas 9 osób, z czego 5 zdobyło złotych medali.
Niedługo Mistrzostwa Polski K1. Też takim mocnym składem jedziecie?
Nie, już teraz nie jedziemy mocnym składem, ponieważ część naszych zawodników walczyła o to, żeby być w kadrze low kicku. No teraz Maks ma walkę zawodową w piątek, a mistrzostwa są w sobotę. Także część jest kontuzjowanych zawodników, także jedziemy dużo słabszym składem, no ale to nie ma znaczenia w tej chwili.
No, grupa robi się bardzo mocna, masz już na takie trzy znaczące, można powiedzieć, nazwiska. Ostatnio Michał Ronkiewicz, no zajebista walka z Jewtuszko. To myślę, że taki ważny krok w jego karierze, prawda? Bo to nazwisko bardzo znane, wielu ludzi obserwowało tą walkę. Teraz znają Michała.
Tak, no ja się śmiałem, Michał zabrał wszystkie skalpy, które zdobył Jewtuszko, przejął jego chwałę, no i teraz tylko czekać na jakieś kolejne wielkie wyzwania. Nie, naprawdę to była trudna walka, no bo to jednak to nie jest zawodnik z MMA, ale to jest naprawdę super, super kawał zawodnika, nie? Także pokonać go to nie jest tak łatwo i nie było łatwo. I naprawdę do tej walki szykowaliśmy się bardzo mocno. Pracowaliśmy kilka tygodni, 2 razy dziennie, także bardzo się cieszymy z tego sukcesu oboje.
No wyszedł bardzo pewny siebie.
Tak, wyszedł pewny siebie, mieliśmy taktykę opracowaną, ja miałem dużo czasu, żeby się z nim przygotowywać i to było efekty widać na ringu.
Z tego co wiem, Koniu nie lubi takich zawodników, którzy są bardzo lotni na nogach, a Irokez takim jest, także to był naprawdę trudny przeciwnik dla niego.
Tak, Irokez taki jest, ale ja też taki byłem, dlatego mi było łatwo Michała trenować, sam udawałem Irokeza, stawałem w lewej pozycji i szykowaliśmy się właśnie i tak na różne patenty i przyniosło to sukces.
Ale tutaj drobny update, ty nie byłeś, tylko jesteś. Tu widziałem jakieś filmiki ostatnio na Facebooku. Ciągle jest szybkość.
Nie no, wróciłem do gry, na razie tylko sobie tutaj tańcuję od czasu do czasu, ale no, znowu kocham kickboxing, tak jak kochałem go przez cały czas. Troszeczkę teraz znalazłem czas, żeby też w czasie przygotowań zawodników po prostu pomagam im w ten sposób, że trenuję razem z nimi, no i myślę, że to będzie przynosiło jeszcze większe efekty.
No to musimy zachęcić DSF do jakiegoś starcia legend. Rafał Petertil w ringu.
Już byłem namawiany, na razie rozmawiamy o zawodnikach, nie?
Okej, ale formę robisz, także coś jest na rzeczy.
Forma jest cały czas.
Łukasz Kaczmarczyk, też ostatnio walka na Fenie, bardzo fajna, z dobrym zawodnikiem. No już trochę jest czasu od tej walki, ale też ważny krok w jego karierze.
Tak, no Łukasz to jest taki nietypowy zawodnik, ponieważ on bardziej się nastawia na walki amatorskie. Także to większość zawodników po prostu kariera amatorska jest tylko taką odskocznią do tej kariery zawodowej. No a Łukasz Kaczmarczyk bardzo lubi amatorski kickboxing i powiedział, że będzie startował dotąd, aż zdobędzie Mistrzostwo Świata, a później dopiero przechodzi na zawodowstwo. Także on, ja wiem, że jest konsekwentny i wiem, że to zrobi. No a sobie tak rekreacyjnie startuje w tych walkach zawodowych. No ja go namawiam, żeby jednak mocniej poszedł to w zawodowstwo. Myślę, że tu we Wrocławiu będą walki na Fenie, na DSF-ie. Myślę, że niedługo rozpocznie też taką karierę zawodową.
No to będziemy pilnować Pawła Jóźwiaka, żeby mu coś tutaj dało we Wrocławiu. No i ostatni z twoich wielkich heroesów, Szalony Maks. Niedługo walczy w nowej kategorii.
Tak, no w 81 już zawalczył na Mistrzostwach Polski w 81, jest dużo szybszy, dużo lepszą ma wytrzymałość w tej kategorii. No i bo nie musi dużo zbijać, ona na tą 8-6 był troszeczkę za słaby. Teraz ma tego Białorusina i myślę, że tutaj będzie widać tą różnicę właśnie siły, to, że Maks będzie mógł pokazać tą dynamikę siły, jaką ma.
Moim zdaniem świetna decyzja. Teraz wielu zawodników stara się zrobić tą wagę i zejść kategorię niżej. Konkurencja robi się duża, także trzeba też walczyć w możliwie najniższej kategorii, prawda?
No tak, no Maks nie był ani wysokim zawodnikiem, ani naturalnie tak mega silnym, ale jest za to bardzo szybki. Jest bardzo szybki był na 8-6, a na 8-1 jak zrzucił, jak poprawił <laughs> sylwetkę, troszeczkę tłuszczu zrzucił, jest teraz naprawdę szybki i myślę, że to będzie jego najlepsza kategoria.
Zostajecie w tej kategorii już na stałe?
No zobaczymy, bo tak naprawdę te Mistrzostwa Polski miały być po to, żeby zobaczyć, jak on się będzie czuł. On czuł się super, pokonał naprawdę renomowanych zawodników na Mistrzostwach Polski, zawodowców, mistrzów, no i teraz zobaczymy, jak będzie zawodowo w tej kategorii. Jeżeli będzie dobrze, to na pewno zostaniemy.
Chciałem cię jeszcze zapytać o klub. Niedawno tutaj otworzyłeś na Ruskiej w centrum miasta, w centrum Wrocławia klub. Widzę, ludzi jest dużo, mimo że po świętach.
Tak, ludzi no, bywa jeszcze więcej, po świętach troszeczkę jest mniej, ale jeżeli ogólnie miałbym sumę, no to jest bardzo dużo ludzi. Myślę, że to był strzał w dziesiątkę, dużo wrocławian trenuje. Kickboxing robi się popularny, walki są w telewizji, to się też przekłada tutaj na to zainteresowanie takie rekreacyjne. No i też troszeczkę na młodzież teraz kształcimy, chcemy robić tutaj gale, znaczy może nie gale, tylko ligi pod patronatem DSF-u, także myślę, no jest co robić naprawdę.
To wygląda na to, że się czasowo wstrzeliłeś idealnie w dobry moment.
Tak, czasowo się wstrzeliłem, tylko że czasowo nie mogę się też tutaj poradzić, nie mogę się rozdwoić. Trochę brakuje właśnie jeszcze jakichś osób, które mogłyby się w to zaangażować, tak, żeby, bo są tematy, które można rozwijać, no ale no niestety my z żoną tutaj od rana do wieczora pracujemy, jeszcze by się przydały jakieś osoby, które by tutaj charytatywnie <laughs> mogły pomóc.
Zawodnicy się starzeją, także niedługo dostaniesz darmową siłę roboczą.
Tak, zawodnicy pomagają i tutaj muszę ich pochwalić. To wszyscy ci czołowi zawodnicy pomagają i w treningach, i we wszystkim, także tu jesteśmy jak rodzina, także tutaj naprawdę im pomagam, mogę im oficjalnie właśnie podziękować też.
Jakiś nowy zawodnik albo zawodniczka, która dołączyła do klubu, którą warto wspomnieć?
No dołączają cały czas, tutaj Kamil Colton z Anglii teraz próbuje coś tutaj z nami współpracować, super zawodowiec, który walczy w Muay Thai. No, z innych klubów tu dochodzą zawodnicy, no tacy powiedzmy materiał na zawodników, których będziemy się starali wykształcić. No ale też bazujemy na swoich zawodnikach, których trenujemy od dziecka, wtedy to są jednak najbardziej sprawdzeni. Z innych klubów też już pomału muszą się przyzwyczaić, muszą się w tą rodzinę wstrzelić, ale no jest potencjał, jest, przychodzą, przychodzą, przybywają, także będzie...
A okolicznych bankowców i informatyków zbierasz z okolicy?
Przychodzą, ale tak naprawdę to nie zawsze ich rozróżniam, już kto jest bankowiec, kto nie jest, ale no dochodzą ludzie, tu tak ludzie pracujący, takie te grupy rekreacyjne, powiedzmy około 30-latkowie, tacy, którzy przychodzą, nie chcą być sportowcami, no to to jest jak gdyby baza nawet tego klubu, można powiedzieć, tak, to są ci ludzie, którzy tutaj utrzymują ten klub.
Okej, dzięki serdeczne, miło było cię zobaczyć po przerwie. No i powodzenia w Nowym Sączu.
Dziękuję bardzo.